Witajcie w kuchennym atelier Piotr i Paweł. Dziś za sprawą kuchni azjatyckiej przeniesiemy się do Japonii i wspólnie przygotujemy sushi. Wcześniej wypłukany dokładnie ryż wrzucamy do garnka i zalewamy go wodą około 1-2 cm powyżej powierzchni ryżu. Dzisiaj przygotujemy hosomaki i futomaki, czyli takie tradycyjne, klasyczne rolki. Warzywa i ryby oraz wszelkie składniki, które chcemy wykorzystać do wypełnienia naszych rolek, kroimy w nieduże i raczej równej grubości paski. Nie jest to wbrew pozorom tak trudne i niemożliwe do przygotowania w domu danie. Teraz czas na ogórka. Ogórka kroimy wzdłuż i najlepiej przy pomocy łyżeczki pozbawiamy go gniazd nasiennych. Teraz przygotujemy warzywnego tatara do futomaków w wersji wegetariańskiej. Będziemy potrzebować połowę żółtej papryki, połowę awokado, mango oraz połowę czerwonej papryki. Wszystkie składniki kroimy w bardzo drobną kosteczkę i dokładnie mieszamy z dodatkiem sosu sojowego. Teraz żółta papryka. Awokado podobnie jak paprykę i wszystkie składniki naszego tatara kroimy w bardzo drobną kosteczkę i przekładamy do miseczki. I ostatni składnik, mango. Najłatwiej pokroić mango, krojąc je w kosteczkę i odwracając miąższem do zewnątrz. Teraz możemy bardzo prosto wykroić kawałeczki. Do takiej ilości naszego tatara dodajemy około 3-4 łyżeczek sosu sojowego. Teraz składniki mieszamy. Widzę, że nasz ryż jest już gotowy. Na przygotowaną przeze mnie ilość ryżu, czyli porcję dla 4 osób, potrzebujemy około 4-5 łyżek naszej zaprawy do ryżu. Ważne jest, by ryż łączyć z zaprawą bardzo delikatnie. Na początku przygotujemy najprostszy typ rolki, czyli hosomaki. Dzielimy arkusz na pół. Bardzo ważnym jest, by mieć pod ręką miseczkę z wodą, w której moczymy nasze dłonie, by łatwiej rozprowadzać ryż. Rozprowadzamy niezbyt grubą warstwę. Odrobinę wasabi rozsmarowujemy w połowie naszego ryżu. Układamy dowolny składnik. Teraz przyszedł czas, by zwinąć naszą rolkę. Zaczynamy od złapania maty od naszej strony, dociśnięcia lekko początku naszego nori do składników i zawinięcia ich. Następnie używamy odrobiny wody, by zwilżyć pozostawiony wcześniej margines nori, by łatwiej zamknąć naszą rolkę. Taką rolkę zwykle kroimy na 5 do 6 kawałków.
Teraz przygotujemy kolejną rolkę. Zaczynamy oczywiście tradycyjnie od ryżu. Do przygotowania tej rolki wykorzystam łososia oraz warzywa. W moim przypadku będzie to papryka, ogórek i awokado. Czas na wasabi, które rozsmarowujemy dokładnie w połowie naszego ryżu. Ponownie układamy na rolce łososia i wybrane warzywa. Ogórek, żółta papryka i awokado. I postępujemy dokładnie tak, jak w poprzednim przypadku, czyli łapiemy za brzeg maty, dociskamy początek nori i ryżu do naszych składników. Gdy dojdziemy do brzegu nori, zwilżamy go wodą i dociskamy rolkę, tak by dokładnie skleiła nam się. I futomaki z łososiem i warzywami mamy gotowe. Teraz na przygotowany wcześniej ryż wykładamy nasz warzywny tatar z mango. Musimy uważać, by nasz tatar za bardzo nam się nie przemieścił. Ważne jest również, by podawać sushi z odpowiednimi dodatkami. Wasabi, które dodaje im ostrości, sos sojowy, który podkreśla ich smak oraz marynowany imbir, który oczyszcza nasze kubki smakowe przed każdą kolejną rolką. Myślę, że rozprawiliśmy się z mitem, że przygotowanie sushi w domu jest bardzo trudne. Teraz każdy z nas będzie mógł przygotować sushi w domu i zaskoczyć naszych znajomych, którzy będą woleli przyjść na sushi do nas niż do japońskiej restauracji.